Za tą wiedzę, która się pojawi w tym filmie, w waszym wieku naprawdę zapłaciłbym wielkie pieniądze, żeby się o niej dowiedzieć. Musimy zacząć od tego, co cię najbardziej niszczy, co powoduje u ciebie depresję, co powoduje, że czujesz się niewystarczający, co powoduje, że tak naprawdę sądzisz, że twoje życie nie ma znaczenia, a używasz tego na co dzień, czyli social media, czyli TikTok, YouTube, Instagram, bo porównujesz swoje najgorsze dni do kogoś najlepszych dni, bo tam dosłownie każdy osiąga sukces, każdy jest milionerem, każdy ma idealną sylwetkę. Tylko problem jest w tym, że po pierwsze, oni nie są milionerami najczęściej, ani nie osiągnęli żadnego sukcesu, oni to pokazują tylko dlatego, żebyś na przykład kupił ich kurs, na którym się wzbogacają. Wtedy dopiero się wzbogacają, bo ty im dajesz te pieniądze, czyli ty kupujesz ten kurs za czterdzieści złotych, powiedzmy sto osób to kupi i już on ma cztery tysiące złotych z tego. Tylko dlatego, że wynajął sobie ten samochód, tylko dlatego, że ten plik pieniędzy sobie wydrukował albo zamówił sobie z Allegro i przez to dajesz im pieniądze. I wtedy dopiero mogą zacząć tak żyć, bo robią taktykę typu fake it till you make it. Albo porównujesz swoją sylwetkę w naturalnym świetle przed lustrem, gdzie światło masz gdzieś tam za sobą, do osób, które pozują po pierwsze w idealnym świetle, po drugie najczęściej są na pompie, czyli zaczynają ćwiczyć przed tym i wtedy krew dopływa do mięśni, przez co wyglądają jeszcze lepiej. I po trzecie najczęściej są na sterydach, po których się nie przyznają, albo jak się przyznają, to ty nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy, ile to daje po prostu dla ciała i zabiera zdrowotnie z ciebie.